W dzisiejszym odcinku witam Was serdecznie Trek Fuel E X osiem, no i ja, Danielski. Ten model już znacie z odcinka, w którym porównywaliśmy go do hardtaila na testowej pętli w Raculce. Tam też się przejęzyczyłem, że jadę na roweru typu enduro. To jest rower typu trail, czyli jesteśmy pomiędzy cross country, pomiędzy enduro. I ten rower ma nam dawać przyjemność z jazdy i pod górę, i w dół, chociaż moim zdaniem będzie zdecydowanie przyjemniejszy na zjazdach. W tym odcinku chcę Wam powiedzieć tylko kilka słów na temat dwóch systemów bardzo ciekawych zastosowanych przez Treka w tym modelu i to jest model starszy jeszcze na dwudziestosześciocalowych kołach, ale jest stosowany do dzisiaj we wszystkich modelach Full Suspension Treka. I to jest to, co widzimy tutaj, tak zwany full floater związany z tym, jak zamontowany jest damper i system A B P, czyli Active Braking Pivot. Zacznijmy od tego, że w rowerze full suspension to właśnie tylne zawieszenie sprawia wiele kłopotów. Są to kłopoty związane z działaniem napędu, są to kłopoty związane z działaniem hamulców, z samego, um, oczywiście z samej też amortyzacji, no i sztywności i wagi całego systemu. I tutaj jeżeli chodzi o kwestię wpływu hamowania na pracę bądź usztywnianie się tylnego zawieszenia, mamy bardzo ciekawy system A B P, czyli Active Braking Pivot. Na czym tutaj sprawa polega? Pivoty w naszym zawieszeniu to są, to są miejsca, w których następuje ruch pomiędzy różnymi częściami. Tutaj będą się poruszały w stosunku do siebie rura, nazwijmy ją dolna i górna tylnego trójkąta, bo to trójkąta nie przypomina, chociaż w pewnym sensie nim jest. No i tutaj będziemy mieli już poprzez specjalny link, Evo Link, połączenie właśnie tych rurek górnych z samym damperem, no i w międzyczasie też z ramą. Jeżeli chodzi o pivot tylny, to on właśnie jest zwany A B P, a to dlatego, że ma on, w zasadzie Trek mówi, że usuwa problem wpływu hamowania na pracę tylnego zawieszenia, na jego usztywnianie, ale żeby być takim całkowicie szczerym, to możemy powiedzieć, że minimalizuje ten problem, ten system naprawdę działa. Na czym to polega? W wielu rozwiązaniach tylnego zawieszenia ten pivot, czyli to połączenie, to ruchome połączenie tych rurek górnych i dolnych po obu stronach jest zamocowane poniżej osi tylnego koła, czyli gdzieś tutaj, oraz powyżej, czyli na, gdzieś tutaj na tej rurce górnej. Jakie to ma znaczenie?
Ma to znaczenie takie, że w momencie, kiedy hamujemy, czyli zobaczmy, mamy część, zacisk naszego hamulca, który jest na stałe zamontowany do ramy, tak? I mamy obracającą się tarczę, która zamocowana jest do koła, a koło jest w pewnym sensie przymocowane do, do podłoża, które na to koło siły wywiera. W momencie hamowania zaciskamy tłoczkami okładziny na e, dysku i pojawia nam się kolejne sztywne połączenie, czyli e, zacisk hamulca oraz, e, oraz dysk. No, w momencie, jeżeli blokujemy koło, no to zupełnie, ale, ale nawet jeżeli hamujemy jakoś, z jakąś tam siłą, a dysk wciąż się porusza, tarcza wciąż się porusza, to wywiera bardzo duże siły na zacisk naszego hamulca, a ten z kolei jest, no zobaczmy, jeżeli tutaj zacisnę tłoczki, to ta tarcza będzie się starała wypchnąć mi mój zacisk do przodu, a ponieważ on jest zamontowany tutaj na rurce górnej za pomocą tych dwóch śrub, no to ma to wpływ, wywiera to wpływ, w jaki sposób będzie to poruszało mi tymi górnymi rurkami, tą jedną w zasadzie po lewej stronie rurką górną tylnego trójkąta. To sprawia, że jeżeli mielibyśmy połączenie górnej i dolnej rurki poniżej lub powyżej osi koła, będzie to usztywniało nam zawieszenie, dlatego że będzie wprowadzało nam kolejną siłę działającą na zawieszenie i to w taki sposób, że będzie zmieniało nam, będzie próbowało nam zmienić położenie górnej i dolnej rurki tego tylnego trójkąta. W systemie Active Braking Pivot mamy, mamy pivot, którego w zasadzie nie widać, można by się spodziewać, że go tu w ogóle nie ma, ponieważ wydaje się, że jest to zwykła oś typu through axle, czyli zwykła, sztywna oś. Natomiast oprócz schowanej tutaj osi mamy tutaj schowane właśnie ruchome połączenie pomiędzy tymi dwiema rurkami i tak się dzieje po obu stronach. Tutaj widzicie teraz wyraźnie. Jedna rurka to jest ta zewnętrzna, idzie do góry, a ta zewnętrzna idzie do dołu i to połączenie jest ruchome. Pokazuję Wam to też na filmie gdzieś tutaj na ekranie. To sprawia, że, że podczas hamowania siła wywierana przez tarczę na zacisk nie powoduje nam usztywnienia działania, czyli usztywnienia ruchu pomiędzy górną a dolną rurką tylnego trójkąta, co sprawia, że podczas hamowania to zawieszenie działa w sposób płynny. Więc Active Braking, Braking Pivot rzeczywiście znaczy, że jest to ten pivot, który ma sprawiać, że podczas hamowania jest on aktywny albo, albo hamulce mamy aktywne. Tak czy inaczej Rzeczywiście ten sprzęt działa bardzo dobrze podczas hamowania. Żeby być znowu tutaj do końca szczerym, no, trzeba powiedzieć, że w takich sytuacjach jakichś awaryjnych, kiedy przejeżdżamy przez bardzo jakieś szczególne przeszkody, raczej nie hamujemy. No ale prawda jest taka, jeżeli bierzemy sobie taki trailowy rower i śmigamy gdzieś w różnym terenie, to bardzo często nasze zawieszenie będzie musiało pracować podczas hamowania mocniejszego czy słabszego. Więc Active Braking, Braking Pivot, czyli, czyli oś tego pivotu jest dokładnie schowana, po prostu wycentrowana z osią koła i ma to bardzo pozytywny wpływ na działanie zawieszenia podczas hamowania. I druga rzecz, to też e, ciekawy system, on tu jest nazwany full floater, e, oznacza, że mamy e, taki pływający damper. Na czym to polega? W innych zawieszeniach, może na to się nie zwraca uwagi, kiedy pier- pierwszy raz się popatrzy na to, ale w innych zawieszeniach nasz damper jest z jednej strony połączony z tylnym zawieszeniem, z wahaczem tylnym, a z drugiej strony jest połączony gdzieś na stałe z ramą. Na przykład w moim ulubionym skalpelu, niegdyś ulubionym, bo teraz już trochę mniej, głównie ze względu na wygląd, damper byłby zamontowany tutaj na rurze górnej. Mam teraz problem, żeby to normalnie powiedzieć. Czyli mamy sztywne połączenie dampera z ramą, natomiast w tym przypadku zwróćcie uwagę na to, że damper w ogóle się z ramą nie łączy. Mamy tutaj przedni trójkąt ramy i damper w ogóle go nie dotyka, ponieważ jest zawieszony w sposób pływający i to też widzicie tutaj gdzieś na ekranie na naszym tylnym zawieszeniu. To znaczy, że i jedna, i druga część, i drugi koniec naszego dampera jest umocowany do tylnego zawieszenia. Co to powoduje? Powoduje to zwiększenie skoku, może nie tyle, nie tyle tego efektywnego skoku naszego koła, choć też może na to troszeczkę wpływać, co odczuwalnego skoku naszego koła. Jest to sprytne, sprytna konstrukcja moim zdaniem, więc full floater rzeczywiście sprawia, że to zawieszenie działa bardzo, w tym przypadku w trailowym rowerze, bardzo komfortowy sposób. Ma się wrażenie, że mamy duży, duży zapas skoku. No i kiedyś może na to nie zwracaliście uwagi, teraz już będziecie widzieć, na czym polega system full floater. Damper w ogóle nie jest zamocowany do ramy, ale do tylnego zawieszenia. Tyle, jeżeli chodzi o Active Braking Pivot i full floater. Ja na tym rowerze spędziłem niewiele czasu, ale jeżeli chodzi o zabawę z jazdy w dół, to jest bardzo, bardzo świetna. Jeżeli chodzi z kolei o to, jak amortyzator pracuje, kiedy jedziemy pod górę, kiedy mocno naciskamy na pedały, to na to wpływ ma już i zaawansowany design, zaawansowany projekt tylnego zawieszenia, jak i sam damper i platformy stosowane w damperach. O tym będziemy sukcesywnie mówić, jak, jak dorwę jakiś kolejny model temu poświęcony. Jeżeli śmigacie na trekach, napiszcie, co o tym sądzicie. Napiszcie, czy, czy udało Wam się wyczuć usztywnianie jednak zawieszenia w jakichś ekstremalnych sytuacjach, kiedy hamujecie, czy absolutnie tego nie zauważacie. No i zawsze jest to bardzo mile widziane, kiedy dzielicie się Waszymi doświadczeniami, bo jest to świetnym uzupełnieniem dla tego, co staram się w paru słowach chociażby podać w filmie. Serdeczne dzięki za obejrzenie. Dajcie znak, czy takie tematy Was interesują, czy wolicie inne tematy. Ja to dokładnie wszystko śledzę i wybieram dla Was to, co najciekawsze. Serdecznie Was pozdrawiam, pozdrower, trzymajcie się, cześć.